W tym.
Rząd powinien podnieść emerytury w nowym roku?
No, na takie koszty to na pewno powinien.
No bo ta drożyzna wszystko w górę, masło po dziesięć złotych, pan to wszystko ocenia.
No bardzo niedobrze.
Rachunki w górę, prąd.
No bardzo niedobrze. No to mi się nie podoba w ogóle.
Nie podoba. Czy jest to zmieniać w nowym roku?
Oczywiście. No,
Ten rząd jak sobie radzi według pana ten nowy? Miał być sto obietnic tego rządu, gdzie to wszystko jest? Ile, ile miałeś pan wolno od podatku, gdzie to wszystko jest? Paliwo tańsze, no mogę do rana, ZUS tańszy dla przedsiębiorców.
gdzie jest w rządzie?
Rządzie. Czyli rząd do siebie, że tak powiem, że garnie do siebie.
No nie garnie, tylko, tylko mówi.
Mówi. Czyli dużo mówi, mało robi.
Mało robi. O, to jest tak.
A za poprzedniego rządu było lepiej według pana?
Według takich szarych ludzi to było dużo lepiej, według mnie.
Czego pan życzy Polakom w nowym roku? Jakby, jakby co by tam...
Aby się nie kłócili tak bardzo.
Właśnie dlaczego teraz taki podział jest? Kiedyś to każdy...
Tamten rząd mówił na ten, a ten robi coraz bardziej, jeszcze gorzej.
Czyli politycy, czyli rząd, rząd, politycy, politycy zaskoczyli.
Tak jest. Robi coraz gorzej, a mówił na tamtych.
Czyli ludzie, ludzie się nie powinni dzielić, nie słuchać polityków, tylko powinni wspólnie rozmawiać i tak dalej.
Ludzie powinni, polityki, politycy po prostu robią zło.
Dwójce, jedynce.
Oczywiście tak jest. Wszystko,
Jak pan minął ten rok, tak w skrócie? Czy dobrze się panu żyło w tym roku, finansowo, zdrowotnie? Jak, jak pan spędził ten rok?
powiem tak szczerze, że średnio.
Średnio.
Tak.
Ale pod jakim względem? Więcej kasy by się przydało, więcej pieniążków, więcej zdrowia, czego tam brakowało?
No kasy jak kasy, więcej zdrowia, żeby było.
Czyli zdrowie dopisuje.
Tak.
Czyli co, więcej lekarzy by się przydało, więcej służby zdrowia, więcej...
O, to dobrych lekarzy. No, żeby byli dobrzy lekarze.
Żeby tańsze leki były w Polsce, pan by na nowy rok życzył, czego tu brakuje w Polsce? Jak, jak tym emerytom pomóc, żeby się mi lepiej żyło na, w nowym roku?
No, na razie takich leków bardzo to nie potrzebuję drogich, także
Proszę pana, no bez pracy domowej to człowiek się po pierwsze nie utrwali wiedzy, nie przećwiczy samodzielnie, nie nauczy się obowiązku.
Dziękuję.
No to jest po prostu szalony pomysł.
No tak.
No kto to wymyślił?
Ale te zmiany.
Nie wiem, ale wie pan co, pracowałam w przedszkolu, pracowałam na tak, nauczanie początkowe, młodzież w, klas- w średnich szkołach, gdzie były wolne etaty.
A, czy pani...
Przeszłam to wszystko. No ja się z czymś takim nie spotkałam, żeby dzieci, nawet, nawet w zerówkach to się dawało polecenie, dowiedz się od babci, co tam było, prawda?
Ale jakie są zalety tych prac domowych? Tak jak pani miała w skrócie.
Zalety. No utrwalanie wiedzy, sprawdzenie wiedzy, czy się samodzielnie, czego jeszcze nie zrozumiałem, prawda?
Dokładnie. No tak.
No jak się nic nie zada, to się nie przećwiczy. No to tak jak z gotowaniem, jak pan nie, nie, dwa razy nie przesoli, prawda?
No bo tutaj rodzice mówią, że za późno wychodzą, nie mają kiedy tego wszystkiego zrealizować niektórzy, że, że, że wcześniej by wyszli, mniej tych prac, żeby było, że nie przesadzają.
No to nie, nie myślę, że to chyba jaki, jacyś leniwi rodzice, tacy co to mówią, że dobrze, że już się wakacje skończy, niech behary idą do szkoły, bo się spotkałam z takim czymś.
No ale też ja też widziałem właśnie zdjęcie, że bardzo późno wychodzą, że tam o czternastej zaczynają lekcję, o trzynastej w niektórych miastach, już takie porobili, bo mniej tych szkół jest.
No. Gdzie późno?
I po prostu...
Tak, mniej szkół, no ale dzieci mniej przecież.
No dzieci mniej, klas mniej.
No, o, o której pani najpóźniej wy- wyjdzie z tej szkoły według pani?
No nie, jeszcze jest świetlica. W świetlicy też można odrobić lekcje.
No tak. Czyli jak...
Myślił.
A nam, że mniej historii polskiej, no mniej tych e, lektury te wszystkie klasyczne chcą wycofać, jak pani to ocenia?
I ja uważam, że to jest kod kulturowy Polaków i trzeba po prostu znać najważniejsze rzeczy. No, no to nie będziemy wiedzieli.
Jak może Polak nie znać swojej historii?
Y,